Witam po raz kolejny na kanale four wheels U K. E, dzisiaj jesteśmy w firmie Jamie Kyle Automotive. Em, Jamie zajmuje się wynajmem samochodów e, na taksówkę. E, I dzisiaj e, chciałbym pokazać Mercedesa klasy E w najnowszej odsłonie, czyli W dwieście trzynaście, E dwieście dwadzieścia, sto dziewięćdziesiąt cztery konie, dwulitrowy e, diesel. E, Autko co prawda ma duży przebieg, ponieważ te, te, te samochody u Jamie'ego pracują po prostu co, codziennie i, i no, widać tutaj niestety to zużycie. Natomiast te samochody są serwisowane regularnie, więc jeżeli chodzi tutaj o cały serwis, wymianę oleju i tak dalej, to wszystko jest zrobione. Także dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować takiego Mercedesa. Model, który teraz pokażę, to jest model z dwa tysiące szesnastego roku. Tak jak widzicie, autko ma przejechane sto sześćdziesiąt tysięcy pięćset czternaście mil. Tutaj nam się wyświetla ciśnienie w oponach. Podejrzewam, że jest mało, mało powietrza, ale to można oczywiście bardzo łatwo zweryfikować i naprawić. Tutaj mamy taki fajny wyświetlacz. Oczywiście wchodzimy tutaj sobie w różnego rodzaju media i tak dalej, i tak dalej. Także autko, tak jak widzicie, jeszcze może dodam, to jest samochód bez tego wyświetlacza szklanego, bo to jest wersja, wiadomo, najuboższa, ponieważ te auta pracują na taksówce, więc, więc tutaj nie, nie potrzeba jest jakiś, jakiegoś wielkiego wyposażenia, także, ale tak jak widzicie, mamy skórkę czarną. Tutaj widać jakieś zużycie na podłokietniku. Natomiast auto ogólnie wygląda dosyć, dosyć dobrze. Jest troszeczkę brudne, z tego co ja tutaj widzę. Tutaj jak dotykamy, jakość tych materiałów nie jest jakby imponująca, ale w Jaguarze było podobnie, czyli jak, jak można by, jak można by zauważyć, pod naciskiem, prawda, ten samochód, znaczy to wnętrze będzie troszeczkę hałasowało. Tutaj mamy takie fajne ledy, nie wiem, czy to mi się uda uchwycić. Tutaj widać, że to ładnie wszystko świeci na niebiesko, to bardzo ładnie wygląda w nocy. To jest taka ciekawa rzecz, jeżeli chodzi o Mercedesa. E, także to jest bardzo, bardzo fajne.
Tak jak widzicie, auto z zewnątrz prezentuje się bardzo ładnie. Karoseria nie jest poobijana. Z prawej strony zauważyłem gdzieś taką małą wgniotkę, ale to jest naprawdę niewidoczne. Hamulce, tarcze tutaj widać, że mają maleńki próg, ale, ale nic, nic poważnego. Było oczywiście to robione z przodu, jak i z tyłu. Przyciemnione szyby. Tak jak widzicie, srebrne listwy, bardzo ładnie to się prezentuje. Tutaj na dole jeszcze taka fajna chromowana blenda na tłumiki. To też dosyć ciekawie wygląda. Czyli tak jak widać, od strony estetycznej Mercedes tu się bardzo postarał. Felgi, tak jak widzicie, też nie są jakby najładniejsze, ale, ale tak jak powiedziałem, auto jest dosyć intensywnie używane, więc no niestety takie rzeczy będą miały miejsce. Zobaczmy, jak auto wygląda z tyłu jeszcze. Tutaj z tyłu dosyć dużo miejsca, tak mi się wydaje. Przetłoczenia w przednim fotelu, więc to pomaga tutaj na kolana. I tak jak widzicie, dosyć dużo miejsca, także jest, jest dobrze. Tutaj podświetlenie na niebiesko. Oczywiście ten kolor podświetlenia można zmienić w ustawieniach, także w środku dosyć, dosyć to ładnie wygląda. Ja myślę, że jeszcze tutaj warto dodać, że fajnie by było zestawić ten samochód z Jaguarem X dwieście sześćdziesiąt, czyli nowym modelem X F-a. Wówczas można te dwa auta porównać, który ma więcej miejsca. Słuchajcie, jeżeli chodzi o cenę za ten samochód, to jest dziesięć tysięcy pięćset funtów. No, zważywszy tutaj na ten duży przebieg, no ta cena jest dosyć atrakcyjna, no ale myślę, że przy tym serwisie, który tutaj był robiony i przy tych naprawach raczej problemów z, tych samo-, z tym samochodem nie powinno być. Także ja myślę, że tutaj jeszcze długa droga, jeżeli chodzi o jakieś poważne problemy z tym samochodem, także spokojnie można nim się jeszcze poruszać. Tutaj na szybie jest takie kółko, tak jak widać, to jest właśnie licencja taksówkowa. Tutaj mamy numer, więc, więc to widać od razu, że to auto jest używane jako taksówka. Bagażnik pięćset czterdzieści litrów, tyle samo co w Jaguarze X dwieście pięćdziesiąt, którego prezentowałem w poprzednim, w poprzednich materiałach. Także, tylko że tutaj widać, widać, że jest bardziej ustawny. W Jaguarze nie jest to tak dobrze zrobione. Tutaj dosyć ciekawie to wygląda. No tak jak widzicie, cena dosyć atrakcyjna. Auto wygląda nieźle. Wiadomo, ma jakieś parę mankamentów, ale to jest auto czteroletnie, używane dosyć intensywnie, więc no niestety no, takie rzeczy będą miały miejsce. Więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany, serdecznie zapraszamy do kontaktu. Także polecam.
Witam po raz kolejny. Dzisiaj przy okazji wizyty u Jamie'ego e, pokażę, pokażę jeszcze jedno auto. Toyota Prius e, w wersji siedmioosobowej, czyli Plus. E, tutaj już troszeczkę jest inaczej niż w Mercedesie, który pokazałem wcześniej. Co prawda też mamy jakąś skórkę. Mamy tutaj siedem osób, dosyć dużo miejsca z tyłu. Um, także to jest zupełnie inne auto. Natomiast tu jest e, technologia hybrydowa, którą każdy, mam nadzieję, kiedyś będzie miał okazję spróbować. Dosyć ciekawie to wygląda. Auto ma przejechane sto czterdzieści dziewięć tysięcy mil, także tak to wygląda. Ja myślę, że taki samochód przejedzie jeszcze znacznie więcej um, niż taki Mercedes. Toyoty są dosyć e, dobrymi samochodami. Tutaj też to zużycie nie widać aż za bardzo. Po prostu no, auto już ma swój przebieg i wiadomo, pewne rzeczy będą e, widoczne, jakieś rysy tutaj widzimy, jakieś rysy na podłokietniku i tak dalej. Spasowanie elementów. No słuchajcie, tutaj to, tutaj to trzeszczy troszkę mniej niż w Mercedesie, e, powiedziałbym. No ale to jest Toyota. Toyota też jest samochodem dosyć e, e, trwałym, także Myślę, że ktoś, kto miał Toyotę, wie po prostu, że te samochody mają bardzo dobre silniki, są bardzo wytrzymałe. Być może troszkę plastikowe w środku, ale, ale jeżeli chodzi o mechanikę, wygląda to naprawdę dobrze.
Tak jak widzicie, auto również z zewnątrz prezentuje się bardzo ładnie. Karoseria nie jest pobijana, także tutaj od tej od strony estetycznej samochód prezentuje się nieźle. Również auto pracuje jako taksówka. Ono jest obecnie brudne, tak samo ten Mercedes, ponieważ większość tych samochodów teraz stoi ze względu na koronawirusa, także auta nie zarabiają na siebie, niestety, ale no taki czas nadszedł, więc myślę, że w niedługim czasie te samochody wrócą na drogę. Ten egzemplarz jest do sprzedania, dlatego też go pokazuję. Cena za ten samochód to jest dziesięć tysięcy funtów. Przebieg, tak jak widzieliście, sto czterdzieści dziewięć tysięcy. Tutaj, jeżeli chodzi o Toyotę, mamy jeszcze kolejne modele, ponieważ Jamie w większości, w znakomitej większości swoich aut wynajmuje kierowcom, więc jeżeli ktoś chciałby jeździć na taksówce i, i chciałby taki samochód sobie wynająć, zapraszam do firmy Jamie Kyle Automotive. Jamie jest naprawdę wspaniałym człowiekiem i, i tutaj bez problemu będzie można no, ustalić jakieś dogodne warunki na wynajem takiego auta, także jeżeli ktoś w Londynie byłby zainteresowany, zapraszam do kontaktu. Natomiast ta Toyotka jest do sprzedania i tutaj z tym przebiegiem to ja myślę, że to jest dopiero połowa życia tego auta. To naprawdę są bardzo twarde samochody. Zajrzyjmy jeszcze do środka. Tak jak widzicie, wersja siedmioosobowa, tutaj dosyć duża przestrzeń, półskóra, wnętrze też nie jest poniszczone pomimo swojego przebiegu. Tutaj mamy ten tylny rząd siedzeń, ale, ale no, po rozłożeniu miejsca w bagażniku no, zostaje niewiele. Może właśnie pokażemy jeszcze tutaj, jak to wygląda. Tak jak widzicie, na dwie małe walizki pewnie wystarczy miejsca. Po złożeniu tego trzeciego rzędu bagażnik jest dosyć duży, także robi się nam bardzo przestronne auto. Dobrze, słuchajcie, ja dziękuję. Zapraszam do kontaktu, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Myślę, że spotkamy się już niedługo w kolejnym materiale. Nagramy równie ciekawe auta. Także bardzo dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.